Dzisiaj Wielki Poniedziałek, zapraszam Was na krótki spacer poza Tunis, żeby usiąść gdzieś w spokoju przy Piśmie Świętym i zatrzymać się przy tych wydarzeniach, które dzisiaj się dzieją, wprowadzając nas w mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa. W Wielki Poniedziałek Kościół zaprasza nas, abyśmy zasiedli razem z Martą, Marią, Łazarzem, apostołami, Jezusem i zaproszonymi gośćmi na uczcie w Betanii, która była odprawiona właśnie w tym czasie, 6 dni przed Paschą, przed tą Paschą, która będzie Paschą prawdziwą, która umożliwi nam przejście ze śmierci do życia. Możemy sobie wyobrazić, jaka atmosfera panowała na tej uczcie. Jezus przed chwilą wskrzesił Łazarza, a zatem była to uczta wielkiej radości, uczta wielkiego szczęścia, celebracja tej wiosny, która była też wokoło, celebracja już tej wolności, którą smakowali dzięki mocy Jezusa Chrystusa. Jezus, wskrzeszając Łazarza, dał znak, że On jest źródłem życia i to życia prawdziwego, życia wiecznego. Maria, Marta wyznały tę wiarę, Jezus ją potwierdził, mówiąc wprost, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. I w tej atmosferze głębokiego przekonania, że mają życie pośród siebie, świętowali z wielką radością. Możemy sobie wyobrazić te uśmiechy, tę radość na twarzach. Wiemy też, że Maria skorzystała z tej okazji, żeby użyć wreszcie tego olejku nardowego, który, jak mówi Jezus, przechowywała. Trudno powiedzieć, dlaczego Maria przechowywała ten olejek tak długo. Kobiety lubią używać perfum, natomiast ten olejek drogocenny Maria przechowywała na szczególną okazję. Ja lubię myśleć, że trzymała go na dzień swojego ślubu, na dzień wielkiego szczęścia dla kobiety, dla mężczyzny, ten dzień celebracji daru z samego siebie. Oczywiście nie ma żadnych podstaw biblijnych, żeby takie przekonanie wysnuć, ale nic też nie stoi na przeszkodzie. Jedno jest pewne, Maria z tej radości, z wielkiej radości, z wielkiego szczęścia, z obecności Jezusa w jej życiu użyła tego olejku, który trzymała na szczególną okazję. Jest jednak coś w tej uczcie, co kładzie się cieniem na radości. Właśnie reakcja Judasza. Judasz, kiedy zobaczył gest Marii, oburzył się, że to jest marnowanie olejku. Nie zrozumiał jej gestu, nie zrozumiał sytuacji. Więcej, uznał to za całkowicie sprzeczne z Ewangelią, bo można było sprzedać ten olejek i rozdać ubogim, a równocześnie ewangelista nam mówi, że w tym momencie już wszyscy wiedzieli, albo może nie wiedzieli, teraz się dowiedzieli, kiedy już Jan po czasie pisze tę Ewangelię, że Judasz podkradał z sakiewki pieniądze, a zatem tak naprawdę nie chodziło mu wcale o ubogich, tylko po prostu to był jakiś przytyk pod adresem Marii. I to jest znamienny moment w czasie tej uczty, bo radość z życia, radość z prawdziwego życia jest zmącona właśnie tą przewrotnością ludzkiego serca. To serce Judasza nie jest jakoś wyjątkowo podłe i wyjątkowo przewrotne. To serce Judasza jest gdzieś w każdym z nas. Sami nie rozumiemy naszych intencji. Może Judasz sam nie do końca siebie rozumiał, może nie wiedział, że tak naprawdę wcale mu nie żal tych pieniędzy, które mogłyby trafić do ubogich, ale podświadomie żałował okazji, którą stracił, żeby coś tam więcej z sakiewki apostolskiej wykraść. I ta obecność Judasza jest znakiem, że radość jeszcze nie jest pełna. Że radość z życia, radość z bycia z innymi ludźmi, radość z relacji, z miłości braterskiej jeszcze nie jest pełna, bo serce ludzkie jest przewrotne, bo serce ludzkie jest tajemnicą. I myślę, że Jezus jako jedyny w tej wielkiej radości w całej pełni nie uczestniczył, bo On doskonale wiedział, że żeby dać życie, to nie wystarczy, żeby stanął przed grobem i zawołał do Łazarza: wyjdź na zewnątrz, ale trzeba, żeby oddał swoje, że to będzie dar prawdziwego życia. Że nie wtedy, kiedy wskrzesi ciało Łazarza z grobu, ale wtedy, kiedy wskrzesi duszę każdego z nas, kiedy wskrzesi nasze serca, wtedy da nam prawdziwe życie. A serca nasze wskrzesi, kiedy da nam swojego ducha, kiedy obficie wyleje ducha uwalniającego nas od zazdrości, od chciwości, od próżnej chwały, od walki o pozycję w tym świecie, kiedy da nam ducha czystego daru. Dlatego Jezus w tę radość ze zmartwychwstania Łazarza, ze wskrzeszenia Łazarza wprowadza ten smutek, który się wiąże z jego męką, jak gdyby chciał nam przypomnieć o cenie prawdziwego życia. Mówi, że ten olejek został przechowany na dzień jego pogrzebu. Podejrzewam, że błyskawicznie atmosfera się zmieniła, bo wszyscy sobie przypomnieli, że Jezus ma wrogów, że faryzeusze chcą go zabić, że przywódcy narodu wybranego wcale nie potwierdzają tego, że Jezus jest Mesjaszem, że Jezus jest prorokiem. Wręcz przeciwnie, chcą go poddać sądowi i że Jezusowi grozi poważne niebezpieczeństwo. I Jezus wprost im przypomina, że jego życie jest ryzykowne, że jego nauka jest ryzykowna, że to, co głosi, Nie jest idyliczne, nie jest sielankowe, ale to, co głosi, to jest sprzeciw wobec całego ducha świata, sprzeciw wobec tego, jak myślimy, jak działamy. I ten sprzeciw Jezusa rodzi opór, rodzi opór w sercach przywódców narodu, ale rodzi także opór w naszych sercach. Ostatecznie wiemy, że ten opór w sercu Judasza będzie tak wielki, że on odrzuci Jezusa Chrystusa, że on go wyda, sprzeda za 30 srebrników, nie godząc się na Ewangelię, nie godząc się na takie życie, jakie Jezus sam podejmuje i jakie chce udzielić nam wszystkim. A zatem ten wielki i święty poniedziałek stawia nas tak naprawdę wobec tego, jak my już przyjmujemy Jezusa. Czy my od Jezusa przyjmujemy naprawdę ten autentyczny dar życia, życia w Duchu Świętym, życia w miłości braterskiej. Czy przyjmujemy tę radość, której nikt nie jest w stanie nam zabrać, bo tego rodzaju radość Jezus posiadał w sobie do samego końca. To nie jest ta radość, która tryska uśmiechem, to nie jest ta radość, która wyciska łzy szczęścia, to jest radość gdzieś głęboko w sercu, radość pełna pokoju, radość nawet w smutku, radość nawet w trudzie, radość nawet na krzyżu. I ta radość płynie z Ducha Chrystusowego. Inne radości, które przemijają, są tymi radościami, które otrzymujemy od Boga w stworzeniu, kiedy mamy zdrowie, kiedy mamy siły, kiedy nam się życie układa. I której radości u Jezusa szukamy? Za którą radość jesteśmy Mu wdzięczni? Za jaki Jego dar oddalibyśmy ten przechowywany cennie olejek nardowy? Za co Mu naprawdę dziękujemy? Przeżywajmy zatem ten wyjątkowy czas Wielkiego Tygodnia, w którym Bóg nam zabrał naprawdę wszystko. Kiedy jesteśmy ogołoceni bardzo, czy nam się to podoba, czy nie, kiedy się zastanawiamy, czy to są słuszne decyzje, czy niesłuszne, kiedy kłócimy się w internecie, kiedy kłócimy się pomiędzy sobą, czy tak zachować się, czy tak, czy 5, czy 6 na mszy świętej, czy 50 nas zabije, czy nie zabije. Kiedy przeżywamy naprawdę trudny czas, pozbawieni jesteśmy wielu możliwości, zamknięci jesteśmy w domach, odizolowani od siebie. Przeżywajmy ten czas, szukając w sercu tej prawdziwej radości. Prawdziwej radości, która płynie z tego, że zawsze możemy kochać, że zawsze możemy coś dać z siebie drugiemu człowiekowi. To dużo kosztuje. Jezusa kosztowało to śmierć, Jezusa kosztowało to mękę. Jezus zapłacił za taki sposób życia najwyższą cenę i my też, jeżeli chcemy tak żyć, musimy być na taką cenę gotowi. Natomiast jeżeli rozpoznamy w Jezusie autentycznego Zbawiciela, to za tę radość naprawdę Mu będziemy dziękować. Jeżeli zakosztujemy, jak wielkim szczęściem jest być po prostu dobrym, Bez względu na wszystko, bez względu na to, jak jesteśmy traktowani, jak jesteśmy przyjmowani, że to jest nasze szczęście, być jak Bóg, który jest dobry tak po prostu, wtedy Jezusowi będziemy dozgonnie wdzięczni w każdej sytuacji. Bez względu na to, co stracimy, bez względu na to, z czego zostaniemy ogołoceni. Dobrego Wielkiego Tygodnia, trzymajcie się i wielkiej radości ze zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa.